Jest! Jest! Ale piękne branie. <laughs> Zobaczcie, jak wciągnął twisterka. Ale ładna ryba. W końcu! Jest! Jest! Spadaj. Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jesteśmy na łowisku testowym, po prostu na wodzie firmy Dragon. Siedzibę, w zasadzie jej część, możecie zobaczyć za mną. Tutaj Mateusz szykuje nam łódkę, a w zasadzie to trochę na niej sprząta, głównie już moich rzeczy. <laughs> Bardzo szybkie dwa słowa, jak ja się tutaj w ogóle znalazłem. Znalazłem się tutaj w taki sposób, że Mateusz napisał do mnie na Instagramie wiadomość, czy chciałbym przyjechać po prostu w formie zaproszenia na łowienie szczupaków. W zasadzie to ja trochę bardziej chciałem szczupaki, on trochę bardziej okonie. My na co dzień więcej łowimy okoni, to bardzo chętnie <laughs> złowimy sobie jakieś szczupaki, a parę tych szczupaków na pewno tutaj pływa, więc celem będzie zwyczajnie połowienie paru szczupaków na nowe zestawy szczupakowe. Więc to sobie zobaczycie później, pokażę Wam na początku, co to w ogóle będzie. Nowa woda, na pewno są w niej jakieś szczupaki, więc to nic tylko łowić. Lecimy sobie na wodę, pakujemy się na łódkę, spróbujemy coś złowić i pokazać, że w ogóle umiemy coś złowić. Zostawcie łapę, subika i zapraszam Was kolejny raz na ryby z Bizonem i z Mateuszem. Z nowości pierwszy raz na kanale melduje się kaścik. To jest Dragon G P Concept do stu trzydziestu gramów, od dziewięćdziesięciu do stu trzydziestu. Jak na razie trochę nim porzucałem. Pierwsze wrażenia bardzo dobre, no ale cokolwiek więcej, wiadomo, będziemy sobie mogli o tym pogadać później. Do tego Multik też G P Concept. No wydaje się spoko zestaw na start. Myślę, że jak na pierwszego kasta, pierwsze jakieś wrażenia, jeśli chodzi o, o takie łowienie szczupaków, no to całkiem przyjemne. Trochę już nim porzucałem i więcej będę mógł Wam o nim powiedzieć ewentualnie troszkę później, bo zawsze się o sprzęt pytacie, więc dlatego na starcie od razu mówię, na co łowię, bo pytania o sprzęt to jest przecież klasyka. Chcemy się po prostu dowiedzieć, ale bardziej porozmawiajmy sobie teraz e, o samym łowieniu. Jesteśmy na płytkiej wodzie do trzech czterech metrów głębokości, ale najbardziej interesują nas e, miejsca do metra, półtora metra, takie porośnięte, jakieś grążele, jakieś, jakaś stara roślinność, ogólnie płytkie, klasyczne, majowe, szczupakowe miejsca. Spróbujemy złowić sobie parę pajków. Przez większość czasu pracownik po godzinach <laughs> w firmie Dragon, <laughs> Mateusz.
Jest jak jest.
Zostaje z nami po godzinach łowić, więc spoko, spełnia swoje obowiązki. To najważniejsze. No i po prostu spróbujemy sobie złowić jakieś szczupaki na luźno. Nie mamy jakoś tygodnia na łowienie, ale nawet, e, nawet w jeden dzień coś tam rozkminimy. Woda nie jest wielka, więc poszukamy trochę po miejscówkach i na pewno coś uda się złowić. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o drugim kiju, bo oprócz tego kasta, no to jeszcze jest druga wędka. E, ProGlide, no kij od Dragona, który, nie oszukujmy się, większość z was pewnie po prostu zna, bo no jest to popularna wędka e, do czterdziestu dwóch gramów, do tego Zauber e, trzy tysiące od Ryobi e, i takie dwa zestawy po prostu zasilą nasz arsenał wędek szczupakowych. No, całkiem naprawdę w porządku zestawy, łowię pierwszy raz i na ten, i na ten, więc trochę sobie musimy właśnie na nie połowić, ale myślę, że bardzo, bardzo fajne uzupełnienie sprzętu szczupakowego, ale dosyć o sprzęcie, bo wiecie, że o sprzęcie się nie rozgadujemy jakoś tutaj za wiele. Połówmy sobie jakiś ryb. W ogóle najwięcej to będę pikszadów używał, a będę używał pikszadów pierwszy raz, a przynętę znam oczywiście od dawna, dawna, dawna. <laughs> Nigdy na nią nie łowiłem. Oczywiście już na nią miałem jakieś ryby. Znajomi moi praktycznie wszyscy łowią na pikszady. E, znaczy łowią, po prostu mają je w pudełku regularnie, ich używają i mają na nie wyniki. Ja jakoś nigdy na nie nie łowiłem, ale bardzo fajnie, bo będzie okazja. No i tyle. Tyle o sprzęcie. Trochę sobie spróbujemy połowić i jakiegoś szczupaka wpakować do podbieraka. O, ryba. Ryba, zobaczcie, szczupak. O Jezu, no powiem ci tak, nawet go nie podbieram. <laughs>
O matko jedyna. No.
Pierwsza ryba uchwycona na kamerze. Czekaj, może się zepnie czy coś.
Matko jedyna śledź.
Matko jedyna.
Śledź. Śledzie w Kujawsko-Pomorskim. Nie wiem, czy ta guma nie była większa od niego. No, irytujące to jest. No już
Jest. Jest. Ale piękne branie. Nie będzie wielka ryba. Podbierzesz? Dawaj, dawaj podbierak. Dawaj, dawaj.
podbierak jest z tej strony.
Fajna ryba jest. siedemdziesiąt. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nawet nie. Dobra.
O, to ten podbierak.
Jest.
Elo.
Ej, ale na początku ten, myślałem, że będzie większy trochę, ale no kurde nadal, no gru, grube są te ryby. <laughs> No i zobaczcie, mamy pierwszą rybkę, taki z sześćdziesiąt cztery centymetry. Nie za duży, ale silne, mega silne ryby, więc fajnie. No i zobaczcie, sześćdziesiąt wraca, poszedł. Bardzo lubię wody, gdzie jest tak mało dostępu z brzegu. Że jest kilka miejscówek, albo nawet jedna do zwodowania się, to zupełnie inaczej życie wygląda na takiej wodzie, niż jak masz co chwilę, co dwadzieścia metrów miejsce, nie? Jest. Jest. Nie jest duża ryba, ale, ale jest. Od razu wpadła przynęta, strzelił.
Zbierak czy łapkę go?
No gdzie? Nie będę go podbierał nawet. Zobaczcie. Takiego szczupaka. Też głupio takimi szczypcami wypinać. <laughs> Spadaj. Zobaczcie, dwadzieścia centymetrów przynęta. dwadzieścia centymetrów, a szczupak co z czterdzieści? Może?
trzydzieści osiem.
<laughs> Może na, on, on mógł nawet czterdzieści nie mieć. Także nie ma co się bać dużych przynęt. Mieliśmy parę skubnięć tutaj i sobie pomyślałem, założę małą przynętę, zobaczymy, co nam podskubuje te gumy. No i jak nam podskubuje coś takiego, gumę dwadzieścia pięć centymetrów, to ja się nie dziwię, że one się nie zapinały. <laughs> Wracaj.
Chłopaki są głupie, pamiętaj.
Aha. Jest, jest ryba. Nie jest, nie jest znowu wielki. Nawet jakoś się nie spinam z podebraniem, najwyżej się zepnie. <laughs> Jest! Kolejny gigant. <laughs> Wracaj.
Śledzie.
Śledzie, panie.
Miały być szczupaki, są śledzie.
<laughs> Śledzie, panie. Wiesz, gdzie by się w miarę komfortowo łowiło? No, jakbyśmy się przestawili kawałeczek ee, i może spróbowali objechać te, te trzcinki. Też twisterek i potem duża guma. Bo w tych trzcinkach akurat miałem branie w tego dużego pikszada wtedy i było to zagonienie, czyli coś tam tutaj mimo wszystko się kręci.
Właśnie tam
Tak, jak dorzucę, to możemy ze stąd tam obłowić. Zobaczymy, ile sięgamy. Łe! Dobrze sięgamy.
No ten Jurasik. Mocny.
<laughs> No.
Nie.
No, fajnie ten, fajnie pracuje. Fajnie pracuje. Jedyne co, to jeszcze potem zakombinuję z inną przynętą, z taką bardziej naturalniejszą. Nie już tak, <laughs> bo to jest oczojebne wszystko. A potem spróbuję z tą, tym takim złotym. On też fajnie wygląda, ten taki czarno-złoty. Dam naturalsa i zobaczymy. Mnie zawsze w ogóle fascynują takie wielkie ryby, typu takie, nie wiem, metrówy z plusem, albo właśnie taka sto dwanaście. Jest takie dziury, nie?
Bo.
Jakieś bajorko coś i masz na przykład metra dwanaście, nie? No masakra, z takiej faktycznie malutkiej wody przytulić taką metrówę to jest mega, nie?
Z dzikiej wody.
Bo na takiej, yy, na takiej dużej wodzie to jeszcze bardziej się go po prostu też spodziewasz.
Tak.
Że gdzieś na toni wyjedzie, takie, to tak, ale no właśnie tu sobie obławiasz jakieś no kapelonki, coś tu ten i nagle wjazd takiego, wiesz, metra, mega. One tu mają jakieś takie momenty, że po prostu chwila, moment, trzy, cztery strzały, cisza. I tam z godzinkę coś, nic, nic, nic i potem znowu. I przerwa. No.
Ja tam na, na, na normalnie na wodę, nie?
Pstrągi?
Tak.
Wiesz co, ja w ogóle mało razy łowiłem pstrągi. Eee...
Ja lubię ten klimat, wiesz?
To klimat jest zajebisty.
I wiesz.
Jest. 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 Ale fajnie strzeliło.
No ale są pasy, nie?
Taki przyjemniak będzie. No, taki normalniejszy w końcu.
Dał.
Podbierzemy go. Ty w tym wielkim podbieraku to zginie ten szczupak.
Masz go?
Mam. <laughs> Zobaczcie, jak wciągnął twisterka. Słuchajcie, ryby na tyle nieaktywne, że aż się uciekam do takich przynęt typu mały twisterek. No i udało się chociaż taką pięćdziesiątkę złowić. Eee, wypuszczamy go sobie. Nie za duża ryba, ale zawsze wpadł kolejny. Chociaż, chociaż miarówka w sumie. <laughs> Chociaż wam pokażę, że to jest miarówka. Patrzcie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć! Łe, pięćdziesiąt pięć to wcale nie tak źle. Myślałem, że ma mniej. Lecimy z nim do wody. Zobaczcie, kolejna ryba, tym razem nie moja, ale też taka miarówa będzie. Ty nawet lepszy będzie. Dawaj go.
Jest, jest silny, jest silny.
Jest silny. Ej, nie, dobry jest, fajny jest. Dawaj go.
Dawaj go. <laughs> Ale jaki silny ty, faktycznie.
Mały, ale wariat.
Do ilu ty masz gramów kijek? Do trzydziestu. To ładnie chodzi. Wjeżdża już. Jest. No taki dobra sześćdziesiąta, taka dobra.
Zobacz, jaki ładny grubasek się trafił. Może nie za duży, ale wariat, kolega potwierdzi, tak?
<laughs> No pewnie.
<laughs> Wypuszczamy oczywiście.
Taka fajna sześćdziesiąta. <laughs> Elegancko.
Elegancko.
No, szybko chciał do siebie. A faktycznie powiedzieć, a wpłyniemy jeszcze tu.
No.
Takie, że coś tu... Coś tu stoi jeszcze. Jest! Ale piękne branie! Hu, hu, hu. Jeszcze te trzcinki bym se tutaj obrzucił. Tak przy samym... A, spoko. Ja bym się tu wcisnął. <laughs> Ja bym się tu wcisnął.
Co?
<laughs> No i po strzale mieliśmy w sumie... Co, wyszedł ci?
Nie, jakiś amur płynie.
A.
Wędruje. Te amury też są piękne.
Jest. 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 Amator twisterka kolejny.
O!
<laughs> Dobra. Możemy go podebrać.
Ale wariat.
Zobaczcie, pyk. Kolejny nie za duży amator twisterka. W ogóle jestem w szoku, że te szczupaki po tylu braniach tego twisterka, że go nie obcięły. W, to, w jedną przynętę miałem trzy strzały i patrz, że, że fartownie cała guma pocięta, a ogon nieruszony. <laughs> I pa, już się uspokoiły tutaj.
No, bo ja przypłynąłem.
No może. Jest. Jest. Fajniejszy. Lepsza ryba jest. Strzelił od razu, jak wpadła przynęta. No, będzie w końcu normalniejszy. Nadal nie, że ogromny, ale, ale fajna ryba. Ale jedzie. Dobry będzie. Chodź. Ale się zawinął. Patrz, mówiłem, że będzie w to drzewo szedł. Mówiłem ci, że <laughs> trzeba być tutaj ustawionym, bo będzie szedł w drzewo. siedemdziesiąt pewnie.
Dobry, dobry jest.
Chodź, dawaj, podbieraj go, bo już wjeżdża do podbieraka. Ale ładna ryba.
Dobry jest.
W końcu! W końcu!
Dobra, fajna.
Yy, osiem dych nie ma, ale siedemdziesiąt pięć spokojnie.
Tak, no.
Dobra, ośmiu dyszek nie ma. Cześć, zero. siedemdziesiąt sześć.
Cześć, zero. No, siedemdziesiąt pięć. siedem pięć. Także bardzo fajna rybka. E, na chwilkę ją sobie odłożymy do podbieraka. Jak chcemy zrobić zdjęcie z rybą, to ją mierzymy. Wsadzamy do podbieraka. Ona sobie sekundę odpocznie. Dosłownie minutkę. Robimy zdjęcie i wypuszczamy.
Rzuciłeś idealnie w miejsce, w które cały czas rzucałem, nie? Generalnie.
No bo, no już nie będę ci mówił czemu.
Co?
<laughs> Nic, nic, nic.
Ty kurwa, no i...
No i zobaczcie, bardzo ładna ryba. Wraca sobie do wody, siedemdziesiąt pięć centymetrów. To się rusza delikatnie i stoi w miejscu. Spierdzielaj. <laughs> Usłyszał mnie i poszedł. Jest. Nie za duży, <laughs> ale twisterek w akcji. <laughs> Yeah.
Kujawsko-pomorskie śledzie.
Kujawsko-pomorskie śledzie. <laughs> Nie wiadomo, czy nie trzeba będzie się zwinąć. Ale szczerze to ta chmura w GoPro nie wygląda wcale aż tak źle. W GoPro wygląda na taką całkiem jasną. Ale no...
Generalnie w okularach też wyglądała gorzej.
W... No, zobaczymy. Najwyżej zm...
Zobaczymy, ale bez okularów też nie wygląda dobrze.
Zobaczymy. Zobaczymy. No, no nie wygląda dobrze, ale najwyżej trochę zmokniemy, no i trzeba będzie spłynąć, ale i tak, rybki mamy jakieś już odhaczone, więc jest okej. Jest jak najbardziej spoko. No i będziemy kończyli wyjątkowo, żegnam się z wami z balkonu, a nie z nad wody, ponieważ najpierw uciekaliśmy przed dosyć dużą chmurą i dosyć mocną ulewą, a potem spieszyłem się trochę na pociąg, więc nie było kiedy dograć tego zakończenia. Podsumowując, bardzo fajny wypad, bardzo fajna woda. Naprawdę widać, że tych szczupaków jest tam sporo. Nie było aż tak łatwo je złowić. Myślałem, szczerze mówiąc, że tych brań będzie nawet trochę więcej. A nawet może nie tyle, co będzie więcej brań, co trafią się trochę większe ryby. Ale mimo to naprawdę fajna zabawa i nawet dobrze, że trzeba było trochę za tymi rybami popływać, że trzeba było troszeczkę pokombinować, żeby coś wydłubać i fajnie, że dopiero w zasadzie na koniec udało się parę fajnych brań zrobić i złowić naprawdę niezłą rybę. E, widać, że te szczupaki tam są naprawdę w super kondycji, bo nawet nieduże ryby dawały tak potężne brania, te strzały były tak mocne, więc to jest naprawdę na plus i naprawdę coś pięknego być na takiej wodzie, gdzie widać, że te ryby przynęty za często nie widzą. Zostawcie łapę, subika, bardzo Wam dziękuję i do następnego.